Ketibaan, sila berhubung dengan kaki tangan kami. Bagi pihak AirAsia Juruterbang Airline.
No to teraz tylko sześć godzin szwendania się po lotnisku i lecimy dalej na Borneo. Ogólnie pytacie, ile tutaj ludzie zarabiają. No to zobaczcie, tutaj jest oferta pracy w takim sklepie na lotnisku. Gadget konsultant cztery tysiące plus. Sales assistant dwa i pół tysiąca. No i tu mamy od dziewiątej do dwunastej. No i kilka jeszcze dodatkowych rzeczy. Nie ma jak to zrobić sobie pieszy spacer po lotnisku. dwadzieścia minut, żeby dojść do gate'u. Skorzystamy tutaj z dopalacza. I cyk. Idziesz! Teraz schodami w dół. No to dotarliśmy do K dziesięć. A, lecimy właśnie tutaj. Rozpadało się trochę. Ogólnie to już czekamy ponad sześć godzin na lotnisku. Wylądowaliśmy, czekamy na torby i śmigamy do hotelu. Ogólnie tutaj na Borneo będziemy zaledwie trzy dni, bo w sumie tutaj nie ma nic do oglądania prócz Januszy. Zobaczcie, jaki elegancki widoczek mamy tutaj z okna naszego pięciogwiazdkowego hotelu. A tak serio to to jest chyba najgorszy pokój, jaki dostałem przez cały pobyt w Azji. Tak o, tak tyle wam pokażę. Tu są łóżka, klima, takie fajne zasłonki, ale najlepszy i tak jest zawsze kibel. Zobaczcie, toaleta wygląda w ten sposób. No jest w miarę czysto. Tu, to ma, tutaj mamy bulbulator. No i, no i jakoś trzeba sobie radzić. No.
Z tej strony to już mamy las. Zobaczcie. Cyk. No, tutaj mamy już naszego kierowcę. I jedziemy do pierwszego miejsca. Dzisiaj zaczynamy wycieczkę od takiego miejsca. Tu są orangutany. Zobaczymy, jak oni się tutaj nimi opiekują. No to wbiliśmy. Ogólnie nic nie można tutaj mieć. Wszystko trzeba zostawić w lokerze. I tutaj taka mapa. My idziemy na pierwsze karmienie tych zwierzątek. Także dzisiaj zobaczymy na żywo orangutany. Nie wiem, czy gdzieś w zoo w Polsce są. Pewnie gdzieś tam by, bywają, aczkolwiek ja nie jestem fanem jeżdżenia po zoo. Także wolałem sobie tutaj przyjechać i zobaczyć orangutany, tym bardziej, że mam taką możliwość. Zobaczcie, tam sobie już przesiaduje w ukryciu. No i tutaj już mamy kolegi. Dostał jedzonko. W ogóle zobaczcie, jak on jest spokojny, sobie stoi, powoli je, wszystkimi odnóżami.
O.
A tutaj teraz przyszedł rozrabiaka małpa. Całkiem inna różnica, ale oni, jak widać, się dogadują.
Jabłko wsadzi sobie do nogi. O, sałata jest jego ulubiona. Uuu. O kurde.
Jak widać, długo nie trzeba było czekać, żeby się po prostu między sobą tutaj nie dogadali.
No i poszedł sobie. Tutaj mamy kolejnego. Możemy iść dalej. Zobacz, jak to się idealnie wpasowuje. No mówiłem ci, że to twoi przodkowie. O! Teraz idziemy oglądać niedźwiedzie. A tu już zobaczcie, są nawet różne naklejki z naszymi kolegami. Też miałem takie fajne akwarium, ale moje niestety się rozkleiło.
Can-Can and Boboy make their escape, but Kittu is not so sure. Finally, she makes her break too. It's so great these wonderful bears are back in the forest, because I'm told they control termites.
Tu ogólnie mamy taki rezerwat dla tych małych niedźwiadków. W ogóle zdarza się, że po prostu ludzie nielegalnie przetrzymują te niedźwiedzie w domu jak psa. Bo one są takie malutkie, mają chyba do metr dwadzieścia. Zresztą tutaj widać, jak to na drzewie wygląda. I po prostu tutaj są chronione. No i one się nazywają, tak jak tutaj widzicie, sun bears. Tylko ciężko jakiegokolwiek tutaj zauważyć. Tutaj mamy małe niedźwiadki.
Tutaj mamy profeskę sprzęt. I tam kamera jest u góry. No to tam było widać, co kręci. Nie wiem, jak to będzie widać tą kamerą, ale mam na ośmiokrotnym zoomie w iPhone'ie. Sobie wcina. Jakie ma paznokcie? Tipsy.
dua puluh tiga kilometer dari bandar Sandakan terletaknya sebuah sanctuari hidupan liar khusus untuk beruang madu. Dan saya mulakan perjalanan saya ke Pusat Konservasi Beruang Madu Borneo di Sepilok untuk berjumpa dengan perintis dan pengasas sanctuari ini, iaitu Doktor Wong Siew Te. Pusat konservasi ini menerima banyak beruang madu yang diselamatkan dari peliharaan manusia. Kondisi beruang-beruang yang diselamatkan adalah sangat merugikan.
Itu orang, hari itu dia serahkan sentence kepada kita dalam ruangan ini, di mana dia nampak ada orang jual anak beruang ini di tepi jalan di Paitan, utara Sabah.
Ini, ini memang cara orang tempatan menyimpan
Ya, simpan anak beruang. Bila dia kecil, guna dawai begitu saja.
Oh.
Dan uh, baru-baru kita dapat satu ekor beruang pun kita selamat daripada sama, lebih kurang sama. Dan beruang itu tinggal di dalam kurungan yang macam itu selama dua tahun. Dan badannya pun mengecil. Kita nampak, anggap, eh itu beruang baru enam bulan macam tu. Tapi bila kita cek dia punya gigi, eh ini sudah beruang sudah dua tahun gitu.
Oh, tapi dia tak boleh membesar sebab dalam kurungan yang
Ya, kurungan ataupun makanan yang tidak sempurna. Ya.
Jadi dia orang trauma.
Memang trauma, memang trauma. So macam beruang itu kan macam dia gila sudah. Cuma bayangkan kalau orang hidup dalam satu kurungan yang begitu kecil, setiap hari.
Iya.
W ogóle warto poczytać o tych niedźwiedziach, bo oni tu je łapią, zamykają w klatki i nie, że hodują jak zwierzątka, tylko po prostu ci ludzie w dziczy mają tam jakieś zabobony na temat właśnie tych niedźwiedzi, pozyskują tam coś i robią z tego tabletkę, jakieś medycynę, także to, no tak jak w tego typu krajach, podobnie i w Kambodży jest z różnymi właśnie przekonaniami ludzi.
Tutaj takie ładne obrazy. Ale za jaką cenę? trzy i pół tysiąca, a tam dwanaście. No i zobaczcie, jaki kubek januszowy znaleźliśmy. Dajcie znać, czy w Polsce można takie kubki kupić, bo z nadrukami, z memami to mamy, ale tutaj jest taki w sumie naklejony na kubku. Ta głowa jest tak naklejona tutaj. Te samochody są robione na wzór Toyoty, bo się już tu więcej na temat tych samochodów dowiedziałem. I to nie jest Proton, tylko to jest Perodua. Tutaj mamy Skywalk. Jesteśmy tutaj. No i idziemy tam. Zobaczcie, jaki most. Eliza najbardziej się cieszy właśnie z tego typu mostów. Zwierzęta nas chyba nie lubią, bo jeszcze żadnego nie zobaczyliśmy. Ale ogólnie zobaczcie, to się nazywa Sky Walk, czyli chodzimy sobie i jest dość wysoko, no bo jak tu spojrzymy w dół, to zobaczcie. No. No i oczywiście sobie tutaj możemy chodzić i podziwiać naturę. No a czy coś znajdziemy i zobaczymy, no to już zależy po prostu od tego, jak spostrzegawczy jesteś. Tutaj mamy też jakiegoś węża. Wine snake. O, zjada tylko myszy i żaby. Z telefonem raczej tutaj nic dziwnego, fajnego nie upoluję. No niestety to nie jest sprzęt do robienia zdjęć w przyrodzie aż tak. Ogólnie widzieliśmy turystów, to mieli takie profesjonalne, duże aparaty z takimi lufami, nie? Ja też kiedyś się interesowałem właśnie fotografią. No i z tych zainteresowań został, została mi lustrzanka z obiektywem i z kilkoma rzeczami, ale też w sumie już jej nie używam, bo wszystko w sumie przeszło na telefon. No a takie odczucie, to po, tu chodzimy sobie tym skywalkiem i zrobiło się mocno parno. Tak dość sporo. Po prostu człowiek idzie i się poci. Nie, że jest ciepło, tylko jest po prostu tak bardzo parno. No i tutaj mamy taką wieżę. Można sobie tam wbić i się porozglądać. Ale chyba nie chcę tam wbijać i się rozglądać. Więc po prostu przejdziemy obok tej wieży.
No nie ma żadnych zwierząt. O! Tutaj są drogowskazy. sto trzydzieści dwa, sto sześćdziesiąt osiem i czterysta osiemdziesiąt trzy metry. A tutaj widać konstrukcję tego. Tu jest to najbardziej oddalone miejsce i trzeba cisnąć taką drogą. No a my chyba pójdziemy w tamtą stronę. W sumie jak teraz patrzę na tą mapę, to już kumam, o co tutaj chodzi. Myślałem, że to będzie wszystko skywalk, a tu po prostu ze skywalka wchodzisz w las i ciśniesz już lasem. Kolejne podobne zwierzątko do Lizy, zobaczcie. Liza jak widzi ilość kilometrów, to właśnie robi takie oczy. Patrzcie, jaka akcja. Normalnie zaczął sobie tam deszcz padać.
Tu nie ma.
Tutaj nie ma nic, a tam leje, ale idzie to w naszą stronę.
Chyba może tu.
No i to są lasy deszczowe, to się rozumie, zobaczcie. O,
Oh no. Oh no.
trzeba się skryć gdzieś pod liście. No pięknie. No to elegancko mamy lasy deszczowe, jak widać na załączonym obrazku. Podlało nas. No i co ja mam więcej wam opowiadać? Trzeba iść chyba zmienić ciuchy. No bo nie wiem, czy tak będę chodzić. Zobaczcie. Teraz zobaczcie. Odeszliśmy kawałek stamtąd. No i tam dalej leje deszcz. A tutaj w sumie tylko troszeczkę sobie popaduje. Stoisz w jednym miejscu, a pięć metrów dalej pada deszcz. Potem deszcz dochodzi do ciebie. Moczy cię całego. Ty odchodzisz kolejne pięć metrów w bok i już nie ma deszczu. Może gdzieś się wysuszę. Zobaczymy.
To są moje buty.
Liza się przyznała, że dzisiaj miała być mrzawka z tego, co czytała w internecie. Czyli zobaczcie, no internet nie kłamie, po prostu jest mała mrzaweczka. No troszkę tylko sobie deszczykiem mrzawi.
Ładnie się rozpadało. Będziemy musieć jeszcze troszkę poczekać, zanim pójdziemy dalej.
So you can continue to see your Sepilok orangutan. Hey.
No to zobaczcie, jaka fajna pogoda. Trochę jeszcze tutaj pada deszcz, tam są chmury nad tym lasem, a tutaj tylko sobie mrzawi.
No tu jest mrzawka.
No, tu jest mrzawka, słoneczko, cieplutko, a tam w lesie to była po prostu masakra. Zobaczcie tutaj drzewo przewrócone, potężne. No i tutaj mamy zrobiony mostek. I widać, że tu jest wymienione drzewko sobie tutaj rozwaliło ten mostek i tam potężne jest, duże. Zobaczcie, aż tam do tego drugiego mostu. No i tutaj możemy oglądać orangutany młode, jak się bawią. Ogólnie wygląda to w ten sposób, że macie tutaj bilet kupiony i możecie przyjść jeszcze raz bez problemu. My po prostu zrobiliśmy to w ten sposób, że najpierw przyszliśmy na jedno karmienie, później poszliśmy do tego lasu deszczowego, gdzie nas właśnie zmoczyło, a teraz jesteśmy ponownie tutaj, gdzie możemy patrzeć na te właśnie młode orangutany. No i jeszcze raz będziemy szli tam do jednego miejsca, gdzie będą one ponownie karmione. Tu w ogóle mają taki plac zabaw i tymi linami mogą przejść potem do dalszych części tego lasu. W ogóle tak obserwując je, to zobaczcie sobie, jak mocno sprawne są te orangutany, jak one potrafią po prostu spinać się po tych linach i też potrafi wziąć i na jednej ręce wisieć po prostu i się utrzymać. A tak zazwyczaj to trzymają się po prostu kilkoma rękami. I, czy nie wiem, bo to w sumie nogi też im po prostu robią za ręce, <laughs> więc sobie zobaczcie, jak oni wiszą. Po prostu to jest niesamowite. Wisi, jedną ręką się trzyma, drugą je, nogami coś tam trzyma, o i pach. Zobaczcie, jak się puścił, chwycił z powrotem. No dla mnie to jest niesamowite zjawisko, że po prostu zwierzęta tak się dostosowały.
Taki akrobata, nie?
Ten gość tutaj, jaką huśtawkę sobie zrobił, no smart. W ogóle to można siedzieć tu w tym miejscu i na spokojnie sobie obserwować te orangutany, co one robią, jak się zachowują. Jest to mega ciekawe, no ale mnie, tak jak mówię, fascynuje po prostu to, jak one potrafią się przemieszczać na tych rękach. No i tu też to jest mocno pokazane. Ogólnie to one też lubią sobie tutaj na spokoju posiedzieć i zjeść co, co nieco.
Ogólnie z tego, co też zauważyłem, no to zwykłe małpy, no to po prostu są takie dzikie, agresywne. No a tutaj orangutany to tak bardziej sobie spokojnie, powoli robią swoje, ale też potrafią być, jak było widać na wcześniejszych nagrywkach, że jeśli trzeba, no to potrafią gdzieś tam siłą oddać. Tutaj mamy porobione takie tablice, są zdjęcia, imiona i po prostu dzieci. Jeśli ktoś ma, miał, to są dzieci podane, które się tutaj te orangutany urodziły. No i to też jest fajne, bardzo ciekawe. Tu mamy Mimi i Mariko. Idziemy teraz jeszcze zobaczyć następne zdjęcia. Trochę Wam tutaj tego pokażę. Tutaj mamy Casey i Sinta. Także no tych orangutanów troszkę tutaj jest. Ponownie jesteśmy na platformie, gdzie orangutany dostają jedzenie. I tak jak mówię, po tych linach z tego placu zabaw mogą przyjść po prostu tutaj. Mają wyznaczone godziny karmienia w różnych miejscach. Opiekunowie też zmuszają te orangutany do tego, żeby po prostu się przemieszczały między tymi platformami, bo też jakby nie było, potrzebują ruchu, aczkolwiek one sobie tutaj żyją na spokoju. Tu zresztą widać nawet, że ma tutaj małego orangutana na brzuchu i też bez problemu na tych linach się poruszają. <laughs> Także no zobaczcie, jak to wygląda. Że ten mały nie spadnie, to ja nie wiem, jak to działa, ale tak jak widzicie, natura jest po prostu niesamowita. Opiekun przynosi jedzenie. Teraz będzie po prostu to wysypywał na tą platformę i orangutany będą mogły sobie zacząć tutaj jeść. No, także patrzymy, czekamy, aż to zostanie tutaj wysypane. Gościu sobie po prostu to wysypie. No i zobaczcie, jak te orangutany zaraz do tego ruszą. No i już mamy, zobaczcie, najpierw mały, teraz ten większy, w ogóle tam jeszcze na brzuchu też jest malutki orangutanik. No i uczta gotowa, można jeść w spokoju. Troszkę mi tutaj słońce przeszkadza, żeby to nakręcić. Widzicie, że jest takie za mgłą. No ale to by było chyba na tyle w tym odcinku. Także będziemy się powoli żegnać tutaj z orangutanami.
Ja zachęcam Was do tego, żeby zasubskrybować mój kanał, zostawić jakiś komentarz. Pomaga to mi w zasięgu i w budowaniu tego kanału. Pamiętajcie też kliknąć sobie dzwoneczek, aby być na bieżąco z materiałami. My tu jeszcze chwilę poobserwujemy te orangutany, a na koniec tego filmu jeszcze wrzucę Wam tutaj takie urywki, które nakręciłem po prostu podczas patrzenia na materiał dotyczący właśnie orangutanów w tym miejscu. Jak oni się tutaj nimi zajmują i o co tutaj tak naprawdę chodzi, bo to jest taki stworzony dla nich rezerwat. I jak widzicie, bardzo fajnie to wychodzi, bo te orangutany czują się tu dobrze, plus bez problemu mają małe dzieci. Także to by było tyle. Dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!
Camp Sepilok, now known as the Sepilok Orangutan Rehabilitation Center, was established in nineteen sixty-four and is located in the Kabili Sepilok Forest Reserve, some twenty-five kilometers to the west of Sandakan town on the east coast of Sabah. It is managed by the Sabah Wildlife Department and placed under the Ministry of Tourism, Culture and Environment, Sabah. The primary goals of the center are to receive, nurture and release orphaned, injured or displaced orangutans back to the wild through the process of rehabilitation. Nevertheless, over the years, the center has grown into a world-renowned ecotourism destination, with all the important role of raising public awareness on orangutan ecology, as well as the threats they and their environment face. However, it is not only orangutans that end up at Sepilok, as other wild animals are often handed in by the public, rescued, confiscated or surrendered to the center. Here, the condition of the animals are assessed, medical attention, care and temporary housing is provided before being released back into the wild. The center is now the oldest and longest surviving orangutan rehabilitation center in the world. At Sepilok, more than seventy-eight percent of the arrivals are young orangutans below the age of five years, and their physical and mental condition varies greatly. In the past, wild-born and illegally captured orangutans held as pets came from all areas of Borneo, Sumatra, and even outside of Malaysia, but nowadays they are all local to Sabah. Most are victims of hunting, habitat loss and forest fragmentation, with some specifically targeted and collected for the illegal black market wildlife trade. In Sabah, the orangutan Is listed as a totally protected animal under the Wildlife Conservation Enactment, which bears a fine of up to Ringgit Malaysia two hundred fifty thousand and an imprisonment of up to five years for anyone caught killing an orangutan. Confiscated and rescued orangutans are often